Cześć, mam na imię Karolina. Chciałabym Wam dzisiaj przeczytać fragment Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 7. A modląc się, nie bądźcie wielomówni jak poganie, albowiem oni mniemają, że dla swej wielomówności będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni, gdyż wie Bóg, Ojciec wasz, czego potrzebujecie, przedtem zanim Go poprosicie. Z tego fragmentu wynika, że Bogu chodzi o to, aby do Niego przyjść sercem, aby powiedzieć Mu, co nam na duszy leży. Jeżeli o coś chcemy, no to poprośmy oczywiście o coś, co jest zgodne z Jego wolą. I musimy pamiętać, że wszelakie takie modlitwy, jak na przykład różaniec czy koronka, to nie są modlitwy, których oczekuje od nas Bóg. To jest właśnie takie wielomówność, powtarzanie ciągle tego samego. I Bogu nie o to chodzi. Bóg chce, abyśmy przyszli do Niego sercem. On nie chce żadnych regułek, które możemy wypowiadać na głos i codziennie, codziennie, codziennie to samo. Nie. Ja Wam powiem, że moja każda modlitwa jest inna, bo nie każdy dzień jest taki sam. I jedyna modlitwa, którą wypowiadam codziennie tą samą, to jest Ojcze Nasz. I on brzmi tak. Ojcze nasz, który jesteś w niebiesiech, niech się święci imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dozwól, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od wszelkiego złego, albowiem Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Niech tak będzie i niech się stanie. To jest jedyna modlitwa, którą powtarzam, ale i taka jest w Piśmie Świętym. Oprócz tego nie odmawiam żadnych absolutnie modlitw do świętych, to już o tym mówiłam. Żadnych koronek, żadnych różańców. Bóg tego nie chce. Żadnych tych pompejańskich czy coś takiego, tych modlitw. Nie.
On chce, abyś do Niego przyszedł taki, jaki jesteś. On chce, żebyś Mu opowiedział dzień. On chce, żebyś po prostu był prawdziwy i taki szczery. I on nie chce żadnych takich modlitw regułek. On nie chce, żebyś do niego przyszedł, odpowiedział to, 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 to i to i poszedł. Nie, on chce naszego serca, to już nieraz o tym mówiłam. Dlatego przyjdźmy do Niego tacy, jacy jesteśmy. Porozmawiajmy z Nim. Ja wiem, bo ktoś inny mi zarzuci, jaka to rozmowa, przecież ja nie usłyszę odpowiedzi. Usłyszysz. Nie od razu, bo nie od razu, bo potrzeba tej relacji, tej więzi, ale usłyszysz. Oczywiście niedosłownie tak, że osoba obok ciebie siedzi i ci powie, ale usłyszysz. Daj Bogu szansę, daj Mu tą przestrzeń, daj Mu tą możliwość. Najpierw do Niego przyjdź. Życzę Wam naprawdę wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście. Błogosławię Was w imieniu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Z Bogiem. Cześć.